Po co rower elektryczny? Może już masz, może o nim myślisz, może tych rowerów nienawidzisz, nie wiem. Dzisiaj tak luźno, nie w sklepie, nie przy sprzęcie, ale w lesie, na spacerze. Króciutko ten temat przybliżę. Zapraszam do oglądania najnowszego materiału. Masz pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt lat, nieważne. Pewnie już te tematy związane, tematy zawodowe, czy gdzieś tam tematy rodzinne, domowe są już poukładane. Bardzo często osoby, nasi widzowie, czy osoby trafiające do naszych sklepów, no właśnie mówią o tym, że no dzieci już z nimi nie jeżdżą, w pracy już jest to wszystko tak jakby stabilne. I teraz co zrobić z tym wolnym czasem, który no jednak mamy? Są weekendy, chociaż no wiadomo, w tygodniu przeważnie, teraz bym się potknął o korzeń, w tygodniu przeważnie no jest gdzieś ta praca, ale przychodzi weekend, no i jak ten czas spędzić, żeby jednak no nie w sobotę i w niedzielę nie będziemy cały czas robić grilla, ile można spotykać się ze znajomymi. Chodzenie po galeriach już chyba nie jest tak modne, jak było kiedyś, no i co z tym czasem zrobić? No i teraz jeżeli, słuchajcie, my na co dzień nie jeździmy na tym rowerze i my na ten rower siadamy, można powiedzieć, od święta, nawet jeżeli mamy jakiś tam rower klasyczny, no to osoby, które nie jeżdżą na co dzień, no siłą rzeczy, nawet planując sobie taką wycieczkę dłuższą, pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów, taka wycieczka będzie dla tych osób po prostu wyzwaniem. I właśnie w tym kontekście mówię o rowerach elektrycznych, no bo tutaj my, mając rower elektryczny, jesteśmy całkowicie panami sytuacji. To jest mit, który często się pojawia, czyli rower elektryczny jest dla leniwych, nie trzeba pedałować. No właśnie tak nie jest. W rowerach elektrycznych, które są na rynku, żeby one mogły być homologowane w Unii Europejskiej, no nie może tam być manetki gazu. Pewnie, pewnie widzicie tych, widzicie panów kurierów gdzieś tam rozwożonych jedzenie w miastach, którzy zapylają czterdzieści na godzinę bez pedałowania. No gdzieś tam jeszcze to funkcjonuje u nas na rynku, tak zwane manetki gazu. Natomiast żeby rower był w Europie homologowany, nie może tej gaz, manetki gazu mieć, więc my siłą rzeczy musimy pedałować, żeby ten rower nas w ogóle wspomagał. Ale dlaczego mówię o tym, że jesteśmy panami sytuacji? No bo my decydujemy, czy chcemy mieć te wspomaganie na pierwszym, trzecim, czy może piątym poziomie, a może po prostu chcemy go wyłączyć i jechać bez tego wspomagania. I tutaj właśnie pod tym kątem Fajne jest to, moi drodzy, że my, mając rower elektryczny, możemy sobie, nawet nie, nie mając formy, nie mając kondycji, możemy sobie zaplanować wycieczkę siedemdziesiąt, sto kilometrów. Ok, przez pierwsze parę jazd, jak nie jeździliśmy już dwadzieścia lat na rowerze, może nas boleć tyłek, to jest całkowicie normalne i tu możemy kupować siodełka za, za dwieście, pięćset, siedemset złotych, nie ma to znaczenia. No, nasze kości też się muszą do tego siodełka przyzwyczaić i to jest całkowicie normalne. Natomiast sama możliwość przejechania więcej, zobaczenia więcej, poznania regionu, to jest coś, czego normalnie nie zrobicie. Ok, można pojechać samochodem w góry, można pospacerować po górach. Każdy ma gdzieś tam różne swoje pasje i różne tak jakby miejsca, do których lubi wracać. Natomiast mając rower, my w najbliższym, możemy zacząć od najbliższego rejonu, tam gdzie mieszkamy, możemy sobie spojrzeć, jak wyglądają gdzieś tam miejsc, na przedmieścia, na których już dawno nie byliśmy, pojechać sobie gdzieś tam na łąki, zobaczyć sobie ścieżki rowerowe, których no, w ostatnich latach buduje się naprawdę sporo. Sobie tylko sprawdzę, żebym dobrze, żebym nie, nie szedł w jakieś bagno. <laughs> No i tak jak na przykład choćby tutaj, ja tu często, słuchajcie, jeżdżę, mamy takie ścieżki, takie przejazdy między, między lasami i jadę sobie na przykład, planuję sobie wycieczkę gdzieś tam troszeczkę po asfalcie, trochę właśnie po lesie. Nie wiem, czy słyszycie, bo mam mikrofon, jak, jak ptaki śpiewają, chociaż już jest taka pora roku, że już tych ptaszków jest mniej, ale mamy tą naturę, mamy tą przyrodę i właśnie my możemy sobie na rowerze elektrycznym w takie miejsca dotrzeć, troszeczkę się wyciszyć, spędzić fajnie czas, może niekoniecznie przy tym grillu czy w markecie albo przed telewizorem, nie daj Boże, wykorzystać jednak te dni, tak jak mamy, słuchajcie, ładną jesień, żeby jeszcze nałapać tego słońca, pocieszyć się tym czasem, no i albo ze znajomymi, albo z żoną, z mężem, z partnerem spędzić razem ten czas, no bo jednak rower elektryczny bardzo fajnie pomaga nam tą aktywność prowadzić po prostu z kimś, czyli patrząc na to, ile sportów można wykonywać razem, no to rower, rower ogólnie, no to jest narzędzie, które jest w sumie chyba najlepszą opcją. No bo patrząc na to jednak, że większość ludzi statystycznie na zakup roweru elektrycznego decyduje się po czterdziestym, po czterdziestym piątym, pięćdziesiątym roku życia, no to yy, tak, ile z Was pójdzie pograć ze znajomymi w piłkę nożną, w siatkówkę? No pewnie takie osoby będą. Natomiast rower, rower można tą aktywność mieć z każdym. I właśnie rower elektryczny daje nam tą przewagę, że nie ma znaczenia, do jakiej grupy rowerzystów my wchodzimy, ponieważ my mamy wspomaganie elektryczne i my dzięki temu wspomaganiu możemy z daną grupą pojechać, bo damy sobie po prostu radę. Jeżeli będziemy na tyle mocni, W stosunku do innych możemy te wspomaganie całkowicie wyłączyć albo jechać sobie na pierwszym biegu wspomagania, a jeżeli będziemy na przykład jechali z mocnym partnerem albo z mocniejszą grupą, możemy sobie wspomaganie włączyć większe, no i wtedy spokojnie nadążymy, pod górkę wyjedziemy w tempie innych i to jest jakby ogromny plus. No i teraz omówię Wam tą grupę młodszą, o której wspomniałem na początku, czyli osoby, które decydują się na rowery w pełni zawieszone. Oczywiście pięćdziesięcio-sześćdziesięciolatkowie też na tych rowerach jeżdżą, natomiast na rowery w pełni zawieszone, tak zwane full, decyduje się dużo młodych osób, trzydziestolatków, to jest całkowicie normalne. Ja powiem Wam szczerze, na rowerze elektrycznym uwielbiam jeździć na rowerze w pełni zawieszonym w górach. Co nam to daje? Słuchajcie, mamy bardzo mocne silniki w takich rowerach, mamy mocne baterie o dużej pojemności i my takim rowerem możemy sobie na przykład wyjechać na daną górę. Często na takich wycieczkach mamy przewyższenia ponad tysiąc metrów w pionie, czyli jest co się wspinać. No i my na takim rowerze możemy sobie na przykład przejechać całe pasmo gór. Możemy sobie na przykład zaparkować samochód w Ustroniu, przejechać, przejechać szczytami gór albo do Istebnej, albo na przykład do Szczyrku, w zależności z której strony. I możemy naprawdę świetnie spędzić czas, pobawić się, poszaleć na zjazdach. Ja to strasznie lubię robić. No i na takie rowery często decydują się właśnie osoby młodsze. Co do osób młodszych, słuchajcie, no to tutaj dużym wyzwaniem jest to, że mając rower elektryczny taki normalny, rekreacyjny, jeżeli byśmy na przykład, no większość osób młodszych ma po prostu dzieci, ja to widzę na, choćby na swoim przykładzie, no i tak, to jest taka <laughs> wątpliwość mentalna. Rower elektryczny dla dziecka, no bo jak inaczej nadążę za rodzicami, nie? I teraz patrząc, patrząc na to, no że jednak większość z nas nie będzie chciało, żeby te nasze dzieci jeździły na tych rowerach elektrycznych. Tak, to mówię po prostu to, co wy mi mówicie i tak dalej. Ja nie chcę, nie chcę oceniać jednej ani drugiej grupy, ale większość z was nie chce, żeby te dzieci na rowerze elektrycznym jeździły. No a żeby to się nie działo, no to my też, no średnio, żebyśmy my jechali na rowerze elektrycznym, a nasze dziecko goniło nas na normalnym rowerze, no bo po prostu to dziecko się zniechęci do jazdy. One w wieku piętnastu lat nie będzie nienawidziło roweru ee, i będzie nienawidziło rower, o tak. <laughs> No i skończy się na tym, że na ten rower może nie siąść przez dwadzieścia lat, także żeby te dzieci nie zajeżdżać, żeby gdzieś tam te dzieci te rower kojarzyły z czymś miłym, z czymś fajnym, no to jednak powinniśmy mieć takie same wyrównane szanse i powinniśmy jechać na podobnym sprzęcie, które ma dziecko, więc często osoby, które chcą jeździć z dzieckiem na rowerze, a mają elektryka, no to gdzieś tam szukają tych mniejszych rowerów elektrycznych. Natomiast jeżeli my chcemy, żeby te dziecko z nami jeździło, a ma rower normalny, to jednak też jeździmy na rowerze normalnym, dlatego mniej osób młodszych decyduje się na rower elektryczny, natomiast w górach to już coś innego. No, małe dzieci w góry nie zabierzemy, a ten czas właśnie w górach to jest taki moment na wyszalenie się, sprawdzenie możliwości tego sprzętu, sprawdzenie swoich możliwości. Właśnie dużo młodych osób w górach to są właśnie rowery w pełni zawieszone z tymi mocnymi silnikami i to jest jakby taka, taka osobna grupa rowerów. Patrząc na rowery elektryczne, takim dodatkowym czynnikiem, który będzie za nimi przemawiać, słuchajcie, może być to, że na rowerze elektrycznym możemy dojeżdżać do pracy. I tutaj na przykład ja mieszkam na pograniczu polsko-czeskim, my tu mamy do, wszędzie dość daleko, bo czy do Wodzisławia, czy do Jastrzębia jednak od mojego miejsca zamieszkania jest kawałek, natomiast osoby, które mieszkają w mieście, słuchajcie, ile życia tracicie w korkach, gdzieś tam pytam znajomych z Poznania czy z Krakowa, jak to u nich jest, no to czasami taki dojazd właśnie do pracy rano i powrót, no to jest spora część dnia, którą po prostu siedzimy w tym samochodzie. A właśnie mając rower, my nie dość, że możemy no ten czas spędzić aktywnie, dotlenić się, oszczędzamy realnie na paliwie, no i nie tracimy tego czasu bez sensu. W momencie, kiedy byśmy stali w korku w tym samochodzie i w, siedzieli bezczynnie, no my już możemy mieć przejechane na przykład tam i z powrotem czternaście kilometrów i możemy już ten czas fajnie spędzić i to jest tak jakby ogromny plus. No ktoś mi powie, no dobra, ale na rowerze się spocę, będę cały ubłocony i tak dalej. No słuchajcie, cały rok przecież deszcz nie pada. Są dni, kiedy mamy tą pogodę dobrą i jednak no tych dni statystycznie, no okej, ten rok był wybitny, lało non-stop, ale, <laughs> ale normalnie, w normalnych latach, no to są, słuchajcie, przecież dni, gdzie jest ładnie. Natomiast na rowerze elektrycznym właśnie dzięki temu wspomaganiu, które my mamy, no to możemy sobie decydować, jakie te wspomaganie chcemy włączyć. Niekoniecznie musimy się spocić. Może to być wspomaganie wyższe, możemy sobie jechać normalnie oddychając, tak byśmy spacerowali. No i dojazd do pracy, słuchajcie, wykorzystać jako właśnie ten czas dla siebie, tą aktywność. No i nawet w tygodniu, kiedy normalnie byśmy na tą jazdę na rowerze nie mieli czasu, no to my już będziemy mieli przejechane te dziesięć piętnaście kilometrów. No i ten, ta aktywność będzie codziennie, czy tam co drugi dzień. A także opcja do rozważenia. Mnie czasami chcą zjeść w komentarzach, jak właśnie mówię o rowerach elektrycznych, osobach po pięćdziesiątce, piszą mi ludzie, że ja mam pięćdziesiąt pięć lat i nie wyobrażam sobie siąść na rower elektryczny, jeżdżę codziennie i tak dalej. No słuchajcie, no tak jest. Ja, ja jestem pod wrażeniem czasami formy ludzi po sześćdziesiątym, po siedemdziesiątym roku życia, jak ludzie, w jakiej mogą być generalnie kondycji, ale to jest mały, słuchajcie, mały procent ludzi, którzy, których ja znam, a naprawdę tych ludzi wokół, wokół rekreacji, wokół sportu kręci się wokół mnie dużo. Mój przyjaciel, na przykład Sławek, z którym wiele razy startowałem w zawodach triatlonowych. Sławek jest po pięćdziesiątce, on ma dwieście startów ponad różnych triatlonowych za sobą. Pewnie jak to usłyszy, to mi powie: Przemek, dużo więcej. Nie wiem dokładnie ile, ale Sławek startuje już lata w triatlonie. No i spojrzelibyście na gościa, no to słuchajcie, powiedzielibyście, że że to jest czterdziesto czy tam trzydziestodziewięciolatek, on jest w takiej formie i niejednego na rowerze, w wodzie czy podczas biegania nawet młodego chłopaka by pogonił. No ale to są jednostki takie szczególne, których jest mało. Większość z nas gdzieś tam wpada ten wir pracy, przychodzi ta pięćdziesiątka, sześćdziesiątka, mamy trochę wolnego czasu, no ale jednak tu gdzieś nadwaga, tu gdzieś jakieś tam boli kolano, tu plecy i teraz jaką tą aktywność znaleźć, żeby jednak dobrze się poczuć, zrobić coś dobrego dla siebie, czyli się dotlenić, mieć jednak ten ruch i to, co Wam powiedziałem o tym, że jednak trzeba pedałować na tym rowerze elektrycznym, no to nie, nie, nie zrobi z nas leni, no bo my musimy siłą rzeczy pedałować, żeby jechać. Więc mamy powód do tego, żeby być aktywnym, żyć zdrowo, no i móc zobaczyć fajnie region, no i spotkać się ze znajomymi. No to tak, moi drodzy, żeby nie przeciągać, zbliżamy się powolutku do końcu, do końca materiału dzisiejszego. Dla osób po pięćdziesiątce, sześćdziesiątce, siedemdziesiątce, które są w bardzo dobrej kondycji fizycznej, osoby, które jeżdżą trzy razy w tygodniu po sto kilometrów, no chylę czoła. Takim moim marzeniem jest właśnie w wieku siedemdziesięciu lat być taki, taki sprawny, taki żywy i tutaj naprawdę ogromne gratulacje. Nie jest was, nie jest was tak dużo, ale wiem, że jesteście. Wiem, że też oglądacie moje filmy. Natomiast dla osób, które gdzieś tam planują tą swoją przygodę, czy zaczęli przygodę z rowerami elektrycznymi, z tym podróżowaniem i cieszą się tą jazdą, dajcie znać w ogóle, jak ten materiał Wam się podobał, czy był dla Was wartościowy. To jest pierwszy taki mój materiał w tym roku, do tej pory cały czas tam gdzieś w warunkach sklepowych, może przy sprzęcie te materiały nakręcam, ale dzisiaj tak się troszeczkę zainspirowałem tym, żeby jednak zrobić to luźniej w terenie. Dajcie znać, jak Wam się ten materiał podobał, czy Was troszeczkę zainspirowałem. Jeżeli macie pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja Wam życzę dobrej niedzieli i spokojnego tygodnia. Pozdrawiam, Przemek od rowerów. Cześć, cześć.